Damian Soćko, serwis Protima. Jesteśmy sto dwadzieścia kilometrów na północ od Sydney. W nowej, nowisieńkiej można powiedzieć pralni. Nowy budynek, nowa instalacja, nowe maszyny, wszystkie są. No, co bym chciał pokazać? Pokazał zainteresowanie, zainteresowało mnie instalacja nowiusieńka, jak jest super położona, jak jest naprawdę schludnie zrobione, ale ponadto mieliśmy delikatny problem, który oczywiście rozwiązaliśmy to. Możemy przejść do środka.
I co, pokażesz nam pierwszą skrzynkę główną, nie? Prądową i całą instalację.
O, no, pokażę tutaj ogólnie yy, instalację. Tu mamy jedną szafkę, tam jest druga szafka. Od której szafki zaczynamy teraz? Którą? Tą?
No chyba tą główną, nie?
Ok. Tu mamy jedną szafeczkę. Są jakieś odpowiednie opisy, ale przy drugiej szafie jest bardziej dokładnie opisane. Każde zabezpieczenie ma swoją maszynę i ładnie opis.
Tu taka ciekawostka, że jak nawet włożycie, bo tu mamy uziemienie i mamy jedną fazę i nie wiem, co to drugie to będzie.
Neutral, minus, tak.
Neutral, no. To i tak nie będzie działała, tylko trzeba to jeszcze włączyć. I teraz będzie działała. Ale dobra, podejdźmy do tej głównej szafki.
No widocznie w Australii tak jest, nie?
Mhm.
Zabezpieczenia każde mają swoje.
Zwróćcie uwagę, jak jest poprowadzona cała instalacja, jest na zewnątrz, jest widoczna na takich szynach. No ale to jeszcze tam pokażemy to.
Naprawdę jest ładnie to zrobione. Te, pokażemy tą drugą szafeczkę, bo ona tamta jest bardziej ciekawsza. Yy, tu mamy taką drugą szafę. Cześć Taras. Cześć. <laughs> O, to jest na tyle fajnie, że to są taka... Dużo się nie różni z tamtą, ale tu jest na przykład są opisane od, odpowiednie maszyny, które są zabezpieczenia i tu mamy numerację. I każdy z tych zabezpieczeń ma maszyna osobno. To każda wiązka, co idzie do góry, przewód idzie do gniazdka i to jest podłączone.
Na przykład automat, automat piorący.
No, tornado mamy opisane.
Trzynastka.
Tak, jest trzyna, yy, dziewiętnastka, to jest dziewiętnastka, tu mamy yy, osiemnaście, gdzie to jest, o tu, tu mamy zabezpieczenie na przykład, nie? Tutaj, czy to jest tutaj jest opisane? Czy to jest numeracja tego, yy, no tak, tu mamy opisane bezpieczniki zabezpieczenia, tak.
Nie. Numeracja. Trzynastkę masz. Mhm.
No i co jeszcze mi się tu podoba? Podoba, zwróćcie uwagę, że w każdej skrzynce, yy, jakakolwiek, czy jest przy ścianie, czy do maszyny, są takie dławiki porobione. U nas jest naprawdę rzadko to spotkać, a oni to mają hopla na tym punkcie, nie? No.
No dobra, to przejdźmy teraz do problemów, jakie spotkałaś.
No problemy mamy tak. Pierwszy mieliśmy problem Z wirówką tą naszą cztery i pół metrową.
No ale może po kolei to do automatu, do pralnicy, pod...
Czy co do pralnicy podchodzimy? No dobra.
gdzie jest zwykłe napięcie dwieście, bo a, i tu jest równiutko dwieście czterdzieści woltów, nie? Nie tak u nas, takie skoki.
No to zależy. No, słuchajcie, tu mamy pralnicę. Zwinę ten miernik, narzędzie, które było niezbędne wczoraj, które musieliśmy pobadać.
<laughs> Niezbędne wczoraj.
Pomogło nam to strasznie. Słuchaj, teraz tak. Tu mamy takie gniazda jednofazowe, zwykłe, standardowe, jedno, te. Są dwa rodzaje tych wtyczek nawet. Zaraz wam pokażę też. Zwróćcie uwagę, że są większe i mniejsze. To zależy od jakie amperaż, jakie prądy są potrzebne. Nawet tak mają różnicę. I teraz tak. Mieliśmy problem z tym, w tym przypadku tutaj, że bezpiecznik nam w skrzynce wyskakiwał. Dlaczego? Dlatego, że uziemienie stykało się z, z fazą. Na to wychodzi, że u nich jest bardzo istotne, gdzie jest minus neutralny, a gdzie jest faza plus. Jeżeli my to zrobimy odwrotnie, no niestety, będzie problem, będzie wyskakiwał bezpiecznik. Dlaczego? Dlatego, że tam w skrzynce, nie pokazałem, ale z, yy, nie ma różnicówki. Jest od razu bezpośrednio, z, powiedzmy, połączone z zewnątrz te uziemienie.
Mhm.
I tu jest właśnie istotne, plus, minus. Jeszcze do końca nie wiem, który jest plus, minus, w sensie to prawa czy lewa, ale to jeszcze zbadam to dzisiaj. Bo wczoraj już nie było zbytnio czasu.
No i to było jedno i nam wyskakiwał bezpiecznik i kurde, i nie wiadomo było, co tu jest grane.
Tak.
I teraz, ale najgorsza, najgorszy problem był z dużą wirówką, nie? No podejdźmy tam teraz.
Tak, dużą wirówką był problem, no przy trzydziestu herców nam falownik wyskakiwał z błędem, zanik fazy albo skok napięcia. No, szukaliśmy to troszeczkę, bo miernikiem zmierzyłem, pokazywały napięcia, że wszystko jest ok. Pod obciążeniem okazało się, że też wszystko jest ok. No walczyliśmy to trochę i się okazało jednak, że ta skrzynka, co jest na ścianie, te gniazdo, tam jak to Michał pokaże teraz, tam jest założone właśnie ta różnicówka.
I na początku tutaj to w ogóle trzeba jeszcze zaznaczyć, że to klientowi działało, jak nas nie było, zanim dojechaliśmy, oni uruchomili to i przez dwa dni wirówka działała, a od tam od przedwczoraj przestała działać, nie?
Tak. Ta wirówka już miała trzy, trzy godziny motogodziny.
Trzy motogodziny.
No to już tam jakieś tam parę.
I byliśmy pewni, że coś się stało z falownikiem. No.
Tak, no też byłem przekonany na początku, że coś tam falownikiem, bo jakieś tam dźwięki wydawała w środku też, mówię, kurczę, coś jest nie tak. Ale się okazało, że prawdopodobnie ta różnicówka oczywiście jest czterdziestoamperowa. Wirówka, co ja sobie kojarzę przy jedenaście kilowatów to jest jakieś trzydzieści sześć amper. No coś się tu dzieje. Nie, nie otwierałem tego, nie rozbierałem. Nowa instalacja, mają przyjechać fachowcy. Tutaj właściciel przekazał, że zgłosił to i mają to sprawdzić.
I przełożyliśmy do innego gniazda, bo tutaj ten automat szorująco-piorący on działał bez zarzutu. I przełożyliśmy tutaj automat, podłączyliśmy pod to gniazdo, yy, wirówkę raczej. I się okazało, że jest wszystko ok.
Jest okej.
I że normalnie działa.
No ty ponadto, że to też jest czterdziestoamperowy, nie?
Aha.
To też tam jest opisane.
Ale zobaczcie, przyjrzyjcie się, jak to jest naprawdę wykonane, nie? No jest po prostu bajka.
Te wtyczki, no, no ja uważam, wam pokażę, zobaczcie te wtyczki, jak one są przeroczyste, to wszystko widać, co w razie W nawet coś by się działo.
A, tą wtyczkę <laughs> właśnie to jest też warto zobaczyć.
Tu mamy dwa rodzaje, to jest ten, jak u nas mówią, trzydzieści szesnaście, trzydzieści dwa i szesnaście. Zobaczcie, jaka jest różnica w, no kurde, no naprawdę.
Tu widać, że się od razu coś smaży, jara, nie?
Tak, ale oni generalnie w ogóle Australijcy mają hopla na tym punkcie, prądami, prądu to...
Prądu, prądu i systemów przeciwpożarowych, nie?
Tak, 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 tak. Może dlatego tutaj jest tyle ciepło i suszy, nie? No i zobaczcie, tak samo jak to wspomniałem, dławiczek, ładnie przyciągnięty, kabelek. Wszędzie oni policzyli sobie, jak to ma iść, każdy nie, że przykłada się kabel, tak.
Tak, tam ten, ten, te zakręty, tam to wszystko, jak jest.
No, no, że po drodze, o kurczę, nie, to to, że musimy przyłożyć. Wszystko jest pojedyncze.
Tutaj nawet też widać w tym korycie, jak jest poprowadzona ta instalacja, nie? I grube, to są takie kurde porządne, twarde, grube kable.
Chyba mamy to. No i no, mamy elektryka mamy.
O, i jest pan elektryk. Zaraz się dowiemy, co tu się wydarzyło z tym tym.
No. Za chwilę.
No dobra, to co, będziemy kończyli? Taka ciekawostka tutaj prądowa.
No. No. Coś nowego, no. Coś się nowego uczymy cały czas. Jest. Ale jest naprawdę super, fajnie jest tutaj zrobione.
Damian, ma prawie taki ładny samochód jak ty. <laughs> Serwisowy.
No i
Nie, to zobaczcie, auto elektryka. To jest auto elektryka, nie? No robi, robi wrażenie. Wszystko, drabinki, wszystko jest. Przygotowany hak. Wjedzie w każdy teren. Czad, to jest fachowiec.
jest dobrze.
Protima. Zadbamy o Twój biznes.